Świat pod mikroskopem. Pszczoła odwiedza kwiat rzepaku. Jest zajęta zbieraniem nektaru. Pszczoły zbierają również pyłek, którym karmią larwy. Na tylnych odnóżach owada widać dwa guziki. To kulki pyłku zwane obnóżami. Są one przytrzymywane przez długie włoski obecne na tylnych odnóżach. Zobaczmy, jak wygląda ta część odnóża, gdy nie znajduje się na niej obnóże. Ta struktura to koszyczek. W jego centrum znajduje się długi, sztywny włos. Działa on jak szpikulec, wokół którego powstaje obnóże. Podczas lotu pszczoła zajmuje się tworzeniem obnóży. Stale pociera ona o siebie wszystkie 6 odnóży. Te powtarzające się ruchy prowadzą do powstania obnóży. Gdy pszczoła spija nektar, na jej włoskach gromadzi się pyłek. Pszczoła zbiera go za pomocą przednich odnóży. Na ich wewnętrznych stronach znajdują się służące do tego włoski. Jest to tak zwana szczotka. Pyłek zebrany przez przednie odnóża zostaje przeniesiony na odnóża środkowe. Za pomocą przedniego odnóża pszczoła chwyta szczotkę na przednim odnóżu. Gdy się ono cofa, pyłek przenoszony jest na odnóże środkowe. Następnie pszczoła za pomocą odnóża tylnego chwyta szczotkę na środkowym odnóżu, po czym wycofuje odnóże środkowe. Tak owady te przenoszą pyłek z innych części ciała na tylne odnóże. Coś musi jednak utrzymać pyłek.
Za pomocą nektaru pszczoła zlepia cząsteczki pyłku w kulkę. Spójrzcie na jej aparat gębowy. Pszczoła wykorzystuje odnóża, by przenieść nektar z aparatu gębowego do tyłu. Przyjrzyjmy się uważnie końcowej części procesu tworzenia obnóży. Oto szczotka na tylnym odnóżu. Tuż nad nią znajduje się wyrostek z grzebieniem, który ściera pyłek. Pszczoła pociera o niego szczotkę znajdującą się na drugim odnóżu. Pyłek przytrzymywany przez znajdującą się na wewnętrznej stronie odnóża szczotkę zostaje przez wyrostek przeniesiony do koszyka na zewnętrznej stronie odnóża. Pszczoła kończy formowanie obnóży, nadając im kształt za pomocą środkowych odnóży. Wersja polska na zlecenie Da Vinci Learning Studio Armfilm. Tekst Wojciech Brudziński. Czytała Ada Gostkowska.